Lotniska w Siemirowicach. Zastęp Wojskowej Straży Pożarnej.
Siemirowic też przyjechali z Siemirowic chyba z tym sprzętem, nie?
Dokładnie.
To razem jesteście.
Dokładnie. Tak jest.
No to...
Nowe autko.
No widać, widać właśnie.
Sprawuje się bardzo dobrze.
Bardzo pięknie. Ilu was jest tam e, z strażaków?
Na zmianie pięć osób.
Mhm.
Czyli dzisiaj przyjechaliśmy tutaj oddelegowani trzy osoby, zastęp i obecnie pełni pięć osób w tej chwili na lotnisku.
Są jeszcze jakieś potrzeby sprzętowe? Czy znaczy, zawsze są jakieś?
Zawsze.
To co teraz następnego potrzebowalibyście?
Wiadomo, coraz now- nowości wchodzą.
Mhm.
Tak jak że auta elektryczne czy coś, to cały czas sprzętu nowy przybywa też, nie?
Sprzęt hydrauliczny, elektryczny.
To coraz nowy.
Aha.
Mhm.
No, przeznaczamy na sprzęt akurat coraz więcej środków, także mam nadzieję, że nie będziecie na to narzekali.
Dziękujemy.
Tak jest.
Nie.
Dziękuję.
<laughs> Dziękuję.
Składacie.
Tak, większość, więc w tej chwili budujemy zrządowych środków trzydzieści kilometrów.
A, byłem ostatnio
Uwaga, schody.
Tak, tak. Bo potrzebujemy do rozbudowy trybuny, oświetlenie.
Drużyna nie może grać w lidze.
Z Polskiego Ładu nie możecie.
Złożyliśmy do Sportowej Polski, a z Polskiego Ładu chcemy budować przedszkole w miejscowości Wołowień.
A, do Sportowej Polski znowu. Ale do kolejnego?
Też teraz składamy, to jest dla nas priorytetowa sprawa.
A, to tak, faktycznie pojechać.